Drodzy, no to co? Nie uwierzycie znowu, gdzie jedziemy. O, pan sobie sprząta. Szósta rano, dzisiaj to tylko do Łodzi, także daleko nie lecimy. Czas na kolejny odcinek. Naszym obiektem, do którego się kierujemy, jest Łódź, Zoo Egzotyka po raz kolejny. Tym razem myślę, że będzie się działo bardzo dużo, naprawdę, bardzo dużo zapytań, bardzo zadowolony jestem z tego, że się interesujecie tym, czy będę, czy nie będę. Także tak, mogę już odpowiedzieć, że mimo tego, że mam sytuację, jaką mam w tym momencie, mój tata dość mocno choruje. Pozdrawiam cię, tato. Mam nadzieję, że jak najszybciej się wygrzebie z tego paskudztwa. No co, jedziemy do Łodzi. Myślę, że będzie fajnie, że ludzie dopiszą. Dzisiaj jest co prawda mega duża konkurencyjna impreza, ale myślę, że Zoo Egzotyka ma swoją publikę i że na pewno będzie fajnie. Także co, moi kochani, jakieś parę słów z drogi, jak zwykle będzie. Na chwilę obecną bardzo Was dziękuję i widzimy się na miejscu. Pozdrawiam, hej! No dobra, kochani, no to tak, na trasie jesteśmy. Osobóweczką sobie lecimy, bo powiem wam, co się działo w ogóle. Ja w ogóle mnie miało nie być teraz na Zoo Egzotyce. No tak jak wcześniej wspomniałem, tata choruje, mam dość skomplikowaną sytuację rodzinną w tym momencie. No i tak. Zadzwoniłem do chłopaków jakoś we wtorek, powiedziałem, że nie jedziemy w ogóle do Łodzi. No to Daniel, który zwykle Daniel Haba, nie Daniel mój, Daniel drugi, powiedział, że nie może pojechać, bo już sobie coś innego umówił. No to tak, busa nie mamy. Zadzwoniłem do wypożyczalni aut. Okazało się, że nie mają żadnego samochodu dla mnie. No i to był czwartek. No, na całe szczęście udało się załatwić to tak, że Kamil z Gadziego sklepu, Kamil Wijas, bardzo Ci dziękuję, kolego, zabrał mi ekspozytory. No a my dzięki temu możemy pojechać samochodem osobowym, no i uczestniczyć w Zoo Egzotyce, no. Bo miało mnie nie być, zadzwoniłem do Rafała, że będę, no bo kurczę, tak to jest fakt, no, że od mojego pierwszego eventu, w którym miałem przyjemność brać udział, kiedy to, Grzesiek, było? Trochę już minęło od pierwszego eventu, no to zawsze na każdej Zoo Egzotyce byłem, nigdy nie zawiodłem. No i tak, wiecie, smutno mi było, nie? Także no na razie jest stabilnie, tata jest pod dobrą opieką w szpitalu, także mogę jechać. A tak naprawdę no Łódź to nie ekspedycja, 100 km z Grodziska mamy.
Także, no co, tyle. Kochani, no na pewno nam się przyda to, żebyście jak zwykle za nas trzymali kciuki. No myślę, że resztę to już będziemy kręcić w środku, także kłaniam się nisko jak zwykle i widzimy się już na miejscu.
No więc tak, witamy ponownie na stanowisku Tarantula Home. Wszyscy widać już zużyci dość mocno, ale tutaj już pod naporem presji wybłagałem, żebyśmy coś pogadali. I mamy dzisiaj Eresuski.
Eresusy. Tak, Eresusy. No tutaj mamy dwie samiczki. Jest to samiczka Balkanikusa. Jeszcze nie wybarwiona całkowicie, bo dorosłe będą mieć taką fajną żółtą maskę. A tutaj mamy klasykę, czyli Eresus walkeneri. Jest to również samiczka. No i w tym wypadku, jak będzie dorosła, to będzie mieć taki charakterystyczny ring wokół odwłoka pomarańczowy.
A to one mają pomarańczowy właśnie, bo właśnie chciałem się spytać, które to właśnie tak śmieszną właśnie tą pomarańczową kropeczką.
Tak, no to one ogólnie mają pomarańczową obwódkę, odwłok. Co jest ciekawe, niby wcześniej były sprzedawane jako Orange i jako Walkeneri osobno. Z tego co mi wiadomo, to nie ma czegoś takiego jak Orange Ring. One w zależności od tego, co jedzą, tak się wybarwiają. No i one w naturze na przykład rzadko kiedy jedzą owady typu właśnie karaczany. Zazwyczaj jak widywałem na żywo, bo na przykład Walkeneri najbliżej chyba mamy w Grecji, chociaż prawdopodobnie no, też podobno są w Chorwacji, chociaż nigdy nie widziałem, zawsze widziałem w Grecji. I zawsze jak widziałem gniazda, no to przeważała tam ślimaki, wije, rzadko kiedy były na przykład jakieś tam koniki, świerszcze i tak dalej. Raczej się to nie widuje, raczej to były właśnie gniazda zawalone muszlami ślimaków i kadłubkami wij, tam resztkami wij, tak?
Znaczy no generalnie, no bo tak, nie wszyscy może wiedzą, znaczy Eresusy prowadzą generalnie tryb podziemny, więc no wiadomo, ślimaki się kopią, wije się kopią generalnie,
Znaczy wiesz co, ogólnie tak na żywo jak je widywałem, to najczęściej nie pod ziemią, a bardziej pod kamieniami, bardziej jakieś tam zwalone kawałki drzew, tego typu jakieś tam rzeczy, ale raczej takich dołków, żeby kopały, to nie widziałem. Co jest ciekawe, mamy też polskiego Eresusa, bo w Polsce żyje Eresus kollari i bardzo mało siedlisk jest w Polsce, ale występuje. Mało kto je widział, ale ja nie widziałem niestety.
czyli południe bardziej.
Wiesz co, z tego co wiem, to w okolicach Buska Zdrój jest siedziba jakaś tam większa tych Eresusów. Co jest fajne, mega są różnice pomiędzy dorosłym samcem a dorosłą samicą, no bo samica jest wiadomo dużo większa, jest czarna, samiec klasycznie jest czerwony w kropki, wygląda trochę jak biedronka. Nie mam tutaj samca dorosłego, żeby pokazać, ale to jest mega fajny zwierz i naprawdę no mało kto wie, że nie tak pokaźne, nie tak duże, ale no też możemy Eresusy w Polsce zobaczyć. To jednak jest coś fajnego, coś ciekawego, na pewno coś innego, nie? No bo jednak Jak ktoś widzi takiego zwierzaka, no to jednak, oczywiście tak, jak zobaczymy.
No wszyscy święcie, zawsze jak ktoś mówi, że pająki to bardziej tropiki, bardziej cieplejsze rejony, ale naprawdę no to też mamy dużą gamę naprawdę różnych pająków, które są naprawdę fenomenalne w naszym kraju.
Tak. Dokładnie, ale jak znajdziemy takiego Eresusa, no to wiadomo, nie należy go łapać, no bo są pod ścisłą ochroną gatunkową. Z tego co pamiętam, czerwona chyba lista, tak? Zwierząt. Coś takiego. Jeszcze raz?
Mówię, tygrzyki też.
Czy są na liście? Chyba z tego co pamiętam też są już na wyginięciu, no. Znaczy coraz mniej.
No ale właśnie tak jak mówię, no ktoś by pomyślał prządka w Polsce, no to tak samo
Coś takiego. No ogólnie tygrzyki są mega ładne, cały ten rząd Argiope, no to są bardzo fajne i ogólnie co jest ciekawe, no widać, że gdzieś jest ich coraz mniej z roku na rok, no bo ja pamiętam, jak byłem mały, to było ich mega dużo, nawet na podwórku gdzieś tam u moich rodziców to potrafiły sobie śmigać tygrzyki, a teraz już dawno nie widziałem, z 2-3 lata na pewno nie widziałem.
modlichy są ekspansywne. Ale to też tak mówię, no przecież zeszły rok w Modliszki, to gdzie się nie ruszyłeś, to po prostu na pęczki, na każdym krzaku to po kilkanaście sztuk siedziało po prostu, no.
Też ogólnie mało, znaczy mało, no część osób nie wie, że w Polsce występują modliszki zwyczajne i na przykład miałem część osób, tak, też są pod ochroną, też nie łapiemy, ale na przykład część osób była taka, że o, widziała modliszkę, pewnie komuś uciekła, nie?
Też są pod ochroną.
A to niekoniecznie uciekła, no to był nasz, że tak powiem, rodzimy gatunek, no tylko, że no, ale też część osób, wiesz, na przykład nie wie o tym, nie ma takiej świadomości i łapią je, co jest niedobre, bo wiadomo, że ta modliszka już ogranicza się jej dostęp do rozmnożenia, znaczy no wiadomo, jak ją zabierzemy, ona długo nie żyje.
Rodzimy gatunek. Jednosezonowy.
Po pierwsze popełniamy karę, a po drugie, no wiadomo, że część osób robi to nieświadomie, nie? I zupełnie tak jakby
No tak samo jak no
nie tłumaczy ich to, ale no mówię, no są też modlichy i to jest na przykład też kolejna taka ciekawa rzecz.
tak jak dużo jest przecież zwierząt chronionych prawnie, co twardo uważamy je za szkodniki, jak krety czy po prostu gołębie.
Dokładnie.
To jest fenomenalne pod tym względem, że duża niewiedza jest tak naprawdę, gdzie na przykład mówię, kolce na te gołębie, czy jakieś tam preparaty na te krety są sprzedawane w każdym ogrodniczym sklepie, a tak naprawdę czysto teoretycznie nie powinniśmy ich używać.
Tak, no ale to wiadomo, szkodnik, no i prawo jest prawem, ale, że tak powiem, myślenie dokładnie, także
No. No, myślenie myśl swoją drogą. Dobra. Nie zawracamy w takim wypadku głowy. Dziękujemy serdecznie i widzimy się na Gliwicach.
do zobaczenia.
A więc tak, dawno nie byliśmy, więc przybyliśmy i jesteśmy na stanowisku Abadona BCDN, tak dobrze, zawsze, kurde, mam tą końcówkę problem. I mamy, co, czyli Kloda, Azja czy
Heteropolę. Heteropola venatoria, tak, to jest Wietnam. O, patrz, będzie się chciało biegać.
Wietnam ostatnio bardzo ten, bardzo, bardzo,
Heteropola venatoria z Wietnamu. Wietnam, Tajlandia głównie. Pająk dość szybki, słabo jadowity, raczej rzadko bywają agresywne, ale jak widać... O, żebyśmy go teraz złapali.
oho, czekaj,
Nie no, to ja go wiesz, ja go cyknę od razu pojemnikiem.
o, idzie, idzie, idzie. Jak to widać, ciężkie jest życie pajęczarza. <laughs> Można się pobawić.
Nie no, pajączek ogólnie dość szybki. Pajączek ogólnie dość szybki, u młodych jest to bardziej zauważalne niż u takiego już dorosłego osobnika.
No co można powiedzieć, że mniej szybki to nie znaczy, że...
Ale... Nie no, słuchaj, łatwo jest je zgubić, nie? Łatwo jest je zgubić, szczególnie jak są młode. Mały jest niewielki, jest malutki. Do tego mega szybki, mimo słabego jadu, i wiesz, i raczej małej agresji, to na początek przygody na pewno się go nie poleca, nie? Dość odporny pajączek, dość wytrzymały na zmienne warunki, ale no jednak trzeba mieć trochę doświadczenia, żeby się zająć takim pajączkiem.
Znaczy, no to co, no to tak. Generalnie byśmy powiedzieli, że jeżeli Wietnam to... I tu byśmy... Kurde, i to jest właśnie z nim fenomenalne, bo ciężko określić, czy jako w sumie wilgotna, no, czy suche, no bo to tak ciężka sprawa jest.
No właśnie, słuchaj, akurat to jest gatunek, który zamieszkuje suche tereny.
Suche to
Suche tereny. Raczej zwilżanie jest niewskazane, jeśli już to minimalnie. Ja ogólnie w ogóle ich nie zwilżam, wodę czerpią u mnie tylko z pokarmu i jak najbardziej dobrze się chowają. Bo i rozmnożyłem to i odchowywałem młode, i kokony mi się udawały, także...
No właśnie pająki właściwe tak przechodzą taki swój renesans, można powiedzieć. No w sumie nigdy nikt się tym za bardzo interesował, bo to było... Może nie... Tak. Wyjśmy z założenia, że kiedyś wychodzili dużo osób, które coś chciało kupić, żeby to było kuźwa duże. No bo taka jest prawda.
Tak, dokładnie.
A teraz tak bardziej widzę, że już wszystko się jakby obyło po części i może nawet mniej widowiskowe w sensie wielkościowo, a bardziej stylem po prostu swojego zachowania bardziej tak przyciągają takie osobniki.
Słuchaj, ogólnie tak, jeśli chodzi o pająki właściwe, to był już ileś tam lat temu, był czas, że one były znowu bardzo popularne, że ludzie bardzo je chcieli, potem na jakiś czas to uspokoiło się, że w ogóle, że tak powiem, nie było Zainteresowania pająkami właściwymi, tylko ptaszniki, ptaszniki. Teraz znowu to od jakiegoś tam czasu już wraca, że tak powiem, czyli znowu to zainteresowanie pająkami właściwymi się pojawia. Jednak w porównaniu do ptasznika są to pająki dużo bardziej zaawansowane. Ptaszniki są takie... Niektórzy mogą powiedzieć, że mało ciekawe w porównaniu do właściwych. Może i coś w tym jest, bo pająk właściwy jest no, bardziej rozwiniętą formą pająka niż jest ewolucyjnie dużo wyżej.
No jest ewolucyjnie no, na innym szczeblu już stoi.
No, jest ewolucyjnie dużo, właśnie tego słowa nie mogłem znaleźć.
Tak jak to przedstawiał właśnie na Venomous Art, to no już praktycznie pokazywał pająki naprawdę gdzieś, gdzie się w epoce dinozaurów gdzieś im ścieżka rozeszła.
Ewolucyjnie jest dużo wyżej niż...
Boże, jak one się tam nazywały? On jeszcze był segmentowanym, przecież ten odwłok miał. Jezu, nie pamięta.
Ale to mówisz o lifistusach, mówisz o lifistusach. No to do dzisiaj są lifistusy, są to pająki, a są już najbardziej prymitywne pająki, jakie w ogóle istnieją.
To już w ogóle, no to...
Lifistus, cały rodzaj lifistus.
No to już naprawdę odnoga taka ewolucyjna to już...
Dokładnie, to jest już najbardziej prymitywny rodzaj pająków, jakie jeszcze zamieszkują Ziemię. Segmentowany odwłok, taki naprawdę bardzo prehistoryczny i taki pancerny wygląd. Ale jest to pająk typowo podziemny, raczej no, rzadko go w ogóle widać na wierzchu.
No tak właśnie jak pokazywał właśnie u siebie na kanale, no łatwo jest tylko jedynie znaleźć przez to, że jest na tyle prymitywny, że w sumie ścieżka z pajęczyny do wyłapywania po prostu ofiary jest na tyle widoczna, bo już na przykład inne trapdory, no to już mają tak rozłożoną przecież tą pajęczynę wokół klapki, że jej kompletnie nie widać jest na...
Dokładnie. Tutaj akurat lifistusy robią takie, robią klapeczkę i wokół klapeczki rozciągają takie nici.
Gigantkę, no właśnie.
Jak ofiara dotknie tej nici, to on wtedy wyskakuje ją łapie. I to jest takie charakterystyczne dla tego rodzaju, dokładnie.
No dlatego mówię, to tutaj jedyny chyba właśnie tak jak w naturze można by było znaleźć to dzięki temu, no bo już pozostała to raczej nic. A coś tu skorpionków mamy? Już tylko coś malutkie zostało.
Zostały malutkie aktualnie. Fajne, zobaczcie, o, Heterometrus silenus.
Silenusy to jedne z większych chyba, tak?
Zaraz go tutaj gdzieś wygonimy troszeczkę. Tak, jest to jeden z większych takich skorpionów. O, mimo słabego jadu, zobaczcie, że ten skorpionek jest dość mocno defensywny. Mimo że jad jest jego słaby, to on raczej nie próbuje się wycofać i uciekać, gdzieś się schować, tylko próbuje mnie trafić.
No jak to wiadomo, wśród wszystkich zwierząt bardziej postawą defensywną w pierwszej etapie jad jest cenny.
Jad jest cenny, dokładnie. Dlatego też często w przypadku ukąszenia, czy przez pająka, czy ukłucia, czy przy ukłucia przez skorpiona jest to zrobione na sucho, że tak powiem.
Nawet suche,
Pająki czy skorpiony nie chcą marnować.
nawet węże jest.
Dokładnie, węże też. Węże są troszeczkę bardziej zaawansowanym organizmem i lepiej potrafią dozować tą dawkę jadu. Pająki troszkę mniej, że tak powiem. Są na niższym szczeblu ewolucyjnym.
Dobra, nie zawracamy w takim wypadku głowy. Dziękujemy serdecznie za wyczerpującą odpowiedź.
Moi kochani, no to co? Czas skończyć zooegzotykę w Łodzi. Zdecydowanie jestem zadowolony z jej przebiegu. Nie daliśmy się i wszystko przebiegło oczywiście perfekcyjnie jak zwykle. Kilka wężyków znalazło nowy dom, z tego również jestem zadowolony. No i co? Na pewno będę tu po raz kolejny. A, pozdrawiam Mariusza, który zawsze przychodzi odwiedzić moje stanowisko. Bardzo Ci dziękuję, że mogliśmy się spotkać jeszcze raz, kolego. No i co? Widzimy się tym razem na Terra Aqua w Gliwicach, o ile nie będzie żadnych nieprzewidzianych sytuacji, bo ja sobie nie mogę niczego na chwilę obecną zaplanować dalej niż na kilka godzin do przodu. Także na chwilę obecną bardzo serdecznie Wam dziękujemy z Grzegorzem. I widzimy się na kolejnych eventach terrarystycznych. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Hej, hej.